Dobra, nagrywa się. Tu jeszcze coś zatarte. Okej. Ojcze święty, papieżu. Nie, no nie, no źle. Jeszcze raz. E, bo ja chciałbym e, przesłać, bo nie, to nie ma sensu. Ja bym chciał tak strasznie pozdrowić papieża, ale jestem zwykłym szarym człowiekiem i to na pewno nie dojdzie do papieża. I to w ogóle nie ma sensu, bo ja bym chciał dużo rzeczy zrobić, żeby rozgłośnić Światowe Dni Młodzieży, ale, ale jestem zwykłym szarym nikim. I naprawdę, naprawdę nie ma sensu.
Ale papież? Papież Franciszek?
To nawet to nie ma sensu.
Naprawdę? Ja Dawid jestem, Dawid z Kalwarii, Zebrzydowska, klasztor. Ten papież Jan Paweł drugi, ja chciałbym powiedzieć, papież tak fajnie ojciec mówi. O dwunastej zawsze w oknie tak zarąbiście ojciec macha. Tak zarąbiście ojciec macha tym, że zarąbiście, że fajnie. Mi się to tak podoba. To nie ma... To jest, to jest...
Papież Franciszek, pozdrawiamy!
Pozdrawiamy Ojca Świętego. To jest hola, ej, ale to taki super.
Hola, hola, hola! Papieżu drogi Franciszku, jesteśmy wspólnotą z Polski przygotowującą się na Światowe Dni Młodzieży. To miejsce tutaj jest dla ciebie. Czekamy na ciebie w Polsce, jak przyjedziesz do nas za półtora roku. Trzy i...
Saludos desde Polonia!